Zaprosił mnie do tańca, a ja tańczyć nie umiałam. I po palcach mu dreptałam. Tak dreptałam, dreptałam, do rana wydreptałam ścieżeczkę mojego.
Wyjrzałam za okno, a tam grupa przedszkolaków szła w czerwonych czapeczkach. Uśmiechały się wesoło, machały do mnie, kiedy mnie zauważyły. To był dobry poranek. Stałam w tym oknie z kawą, a później się spóźniłam do roboty, bo za długo stałam przy tym oknie.
Na szczęście szefa jeszcze nie było, a ja cały dzień śmiałam się sama do siebie.
Wtedy właśnie, tego wieczoru, przy promieniach gwieździstego nieba, wtedy pocałowałaś mnie pierwszy raz. Przytuliłem cię i już wiedziałem, że to ty.
Jak ja jestem Straszny.
A dziś, cóż mogę dziś powiedzieć? Przeminęło 30 lat, a ja wciąż jestem cały czas głupi. Głupi za tobą.
Bo jestem szalony.
Jestem
szalony.
No.
Było ciepłe lato. Wszyscy zebraliśmy się nad jeziorem i tylko nie było Jerzego, bo Jerzy zginął w wypadku.
Kim był Jerzy?
Jerzy był naszym przyjacielem. Wszędzie chodziliśmy razem. Na piwo, grać w karty, śpiewaliśmy razem. I nagle go zabrakło.
Ta muzyka takie smutne skojarzenia przywołała.
Tak.
A może ktoś
I wtedy, w tamtej chwili, przed oczami moimi ukazał mi się cały mój świat. Całe moje dzieciństwo. Dzień, kiedy mój tata brał mnie za rękę i poszliśmy fedrować gołębie.
Ale spotkałam jego i on mnie wziął za rękę. I zaczęliśmy tańczyć. Przetańczyliśmy całą noc, aż do utraty tchu.